Akcja.
Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy.
Witamy Was na kanale Lux and Happy. Będzie o tobołkach znowu.
Znowu. Bo kobieta składa się z ciała, duszy i z torebki. Bardzo mi się tak. podoba Cassie. Oglądacie Cassie?
Czasami.
E, Cassie, Cassie i co?
E, ona jest dla mnie zbyt ym, ekstrawertyczna. Ja, ja, się, ja się czasami męczę, jak jej słucham.
Jest bardzo ekstra. Gubisz się! Ale jej slogan reklamowy jest the best of the best według mnie. E, when are we going to rehab? <laughs> Never. Dzisiaj będzie o torebkach. Będzie o torebkach Longchamp. Bo ja Wam się muszę do czegoś przyznać. Po pierwsze będzie unboxing, zaraz. Dlatego jest ta torebka, która unboxing swój już miała. Nie będzie ponownie tego unboxingu. Nawet jej nie posprzątałam. Jest tutaj po prostu chlebik, więc mogłybyśmy zrobić... Nawet nie wiem, czy bym chciała zrobić.
A może film o sprzątaniu torebki?
What's in my bag? Nie, nie chcę.
Nie.
Ale mm, chciałam się Wam do czegoś szczerze przyznać.
Ona jest fajna. To ty się przyznała, ja będę trzymała.
No nie wiem, czy się do swojego snobizmu chciałam przyznać.
No przyznaj się.
Tak, wiem, jest umazana długopisem.
Już ubrudziła się.
Nie wiem, kto to zrobił. Na pewno jakieś dziecko.
Na pewno którejś z dzieci.
Chciałam się przyznać Wam do tego, że yy, bardzo lubię tę torebkę i to mnie nie zmusiło, ale to mnie zainspirowało do takiego, nakłoniło do takiego przemyślenia swoich zakupów yy, luksusowych i pomyślałam sobie, że jestem...
Nakłoniło? Nie wiem, czy jestem gotowa na to, co Ania powie teraz.
Nie, bo to nie jest tak, że ja się nagle zmieniłam i teraz będę ascetyczna. <laughs> I kanał będzie y, premium and happy.
No.
E, słuchajcie, no nie, no prawda jest taka, że bardzo lubię tę torebkę, a ponieważ tak bardzo ją lubię, to odkryłam, że w tej chwili y, to już nie jest tak, że mi sprawia przyjemność tylko lepsza torebka, droższa torebka, bardziej y, nie do zdobycia torebka.
Bo już zdobyłaś te, które były nie do zdobycia.
Tylko tak, yy, i sprawia mi po prostu przyjemność dobra torebka, nawet marki premium, nawet, jak to brzmi strasznie, nawet, ja nawet, przepraszam, ja się wstydzę, że ja to powiedziałam.
No.
Dobra torebka marki premium yy, i robi mi tyle samo przyjemności, co ten Birkin.
I robi taką samą robotę też w stylizacjach.
Taką samą robotę w stylizacjach.
Mhm.
Poza tym uważam, że to jest piękna torba.
Ona jest naprawdę bardzo ładna, tak.
Piękna. I powiem Wam, że y, żadna inna torebka chyba, jaką miałam, mam, nie, powodu-, nie powoduje tylu zapytań.
Mhm.
Dwie osoby na ulicy, y, moja siostra cioteczna, y, moje dwie koleżanki, wszyscy zadają mi pytanie, o Boże, jaka piękna torebka, skąd ta torebka, ile ta torebka, y, czy, a, a nie masz jakiejś zniżki na tą torebkę?
Mhm. Mhm.
No będę miała zniżkę, <laughs> zniżki na Longchamp.
A. <laughs>
Także kochani, mam nadzieję, że już w tym filmie się pojawi tutaj na ten, a jak nie, to w kolejnym. W każdym razie będę miała dla Was zniżkę na markę Longchamp i teraz uwaga, mam unboxing kolejnej torebki, tym razem bardzo grzecznej.
O matko.
Ta jest grzeczna?
Bardzo grzecznej.
Nie!
Wiesz co, ona jest y, grzeczna, ale nie jest nudna.
Nie jest nudna, jest grzeczna, jest po...
Mi się w ogóle w niej bardzo podoba kolor. On jest taki karmelowy, taki jak lody waniliowe polewasz karmelem, to ten karmel ma taki kolor.
piękny. Mhm. Mm, słony karmel, jak słony karmel.
O, <laughs>
A, bo, bo tutaj jest zamsz, a tutaj jest skórka.
A tutaj skórka.
Paseczek też przydał mi się parę razy, choć najczęściej noszę ją jednak tak. Mega pakowna. Zobaczcie, jakie ma szerokie dno. I ja wybrałam model S.
A ona jest malusieńka tak naprawdę.
No i patrz, znowu gadamy o tej torebce, jak mieliśmy zrobić unboxing.
Dobrze, ja trzymam tą, ty pokazuj drugą, bo będziesz o niej gadała.
Ale to jest wstęp do nowej torebki, ponieważ ta mi tak bardzo pasowała, doszłam do wniosku, że potrzebna mi jest zwykła, czarna, low profile, grzeczna torebka w podobnym stylu.
Odstawimy to. Mhm.
W podobnym stylu.
Dobra.
I nie chciałam kupować takiej samej.
Czyli wybrałaś inną.
Wybrałam inną, yy, Rozo, to jest kolekcja Mailbox, a teraz chciałam Wam pokazać torebkę z kolekcji Rozo. Tadam, tadam. Karolina jeszcze nie widziała.
Tadam, tadam. Nie widziałam, jestem bardzo ciekawa.
Poza tym, że jest czarna.
Jest czarna.
A wiesz, że Rozo mają, są różne. Są takie kwadratowe, bardziej jak ta moja, prostokątne, są różne, różne, różne.
A to nie wiem, nie, nie, nie jestem aż tak w temacie.
Tadam, tadam.
Ej!
Bardzo klasyczna, bardzo grzeczna, bardzo poprawna i bardzo elegancka torebka i bardzo pakowna.
Bardzo elegancka. Tak.
Ma takie coś tutaj, takie zapięcie, które myślę nigdy nie będzie przeze mnie używane.
Pewnie nie będzie zapinane, będzie wisiało.
Będzie, nawet nie wiem, czy będzie wisiało do tyłu, czy bardziej będę to traktować sobie w środku, żeby tego nie było.
W środku, no.
Yy,
Ale wiesz co, to też fajnie mm, dodaje trochę charakteru tej torebce, jak tu wisi, bo jednak ten, e, to, to srebro ładnie tutaj współgra, fajnie.
tak. Bardzo ładna. Ta, jaka jest różnica? Ta jest miękką torebką, to jest torebka ze sztywnej skórki i ta jest troszeczkę mniejsza, ta jest troszeczkę większa, ale co jest fajne w kolekcji Rozo, tak, kolekcja Rozo, to jest akurat, zwróćcie uwagę, model, który jest wysoki.
Tak, ta jest z takiej sztywnej skóry. Potrzymam ci. Mhm. I tu widzę, że ona się powiększa, ta torebka.
Ona chyba ma dwadzieścia jeden centymetrów ten wymiar i na szerokość też ma dwadzieścia jeden. <laughs> Praktycznie na, na głębokość też. Nie, nie, nie.
<laughs>
Ma, ma nóżki pod spodem, widzę, że są naklejki.
Ania idzie w kubaturę.
W kubaturę. I teraz uwaga.
<laughs>
I tutaj mi się bardzo podoba, jak ona jest też taka rozpięta.
A pokaż ją tak przodem.
To muszę ją odgiąć troszeczkę, bo są różne skórki tych torebek.
O. Trochę jak w Neverfullu, nie? Tak wkładamy i wyciągamy na boczki.
Tak. I, i chyba bardziej to skrada moje serce. A ty wolisz taką grzeczną, tak?
A nie wiem sama. Mi się chyba tamta, tamta wersja złożona bardziej podobała.
Sztywna, piękna skóra. A wiesz, można to też mieć złożone i nie zapinać tego, więc tak.
I nie zapięte. I po prostu co włożę, to się tam jakby dostosowuje.
W środku mamy kieszonkę.
Pokażmy środek.
O, bardzo, w ogóle bardzo ładny, jasny środek. Łatwiej jest coś znaleźć.
Jasny środek. Tak, Boże, te torebki czarne, czarne, black on black.
W środku
No nie znajdziesz.
tam nigdy nic nie ma. Nigdy nic nie ma.
Śmiesznie zobacz, tak zaglądałam do niej i tam są nóżki od spodu i myślałam od razu tak, o, kasa tam dziesięć groszy, skąd to dziesięć groszy?
O, dziesięć groszy. <laughs>
Tutaj w środku mamy zapięcie, haczyk do kluczy na przykład, żeby ich nie zgubić.
Haczek do... Używasz tego, bo to jest w wielu torebkach ten haczyk do kluczy.
Nigdy nie używam.
Powiem Wam, że ja też nigdy tego nie używałam, ale chyba, chyba muszę zacząć, bo to wiecie, grzebanie w tej torebce.
Nigdy. Nigdy. Ale można.
Boże, Boże, gdzie są klucze? E, a, w kieszeni. E, to tak, to czasami takie żałosne wręcz. <laughs>
No, bardzo mi się podoba.
Bardzo fajna ta torebka.
Bardzo mi się podoba.
Bardzo elegancka taka i klasyczna. E, tak to powiedziałabym, że dosyć nie w Twoim stylu takim, nie?
Bo to jest taka torebka na interview.
Taka na interview.
Może znajdę sobie jakąś dobrze płatną pracę, żeby móc sobie kupować dużo więcej takich torebek.
Teraz też kupujesz dużo torebek, a nie musisz chodzić na interview.
No, w sumie to prawda, masz rację.
Po co?
Ach, dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy nagrały Wam film o rozmowach kwalifikacyjnych w korporacjach. O naszych doświadczeniach.
I nie tylko w korporacjach, bo to tak naprawdę te...
Nie tylko. Nie tylko, bo mamy różne doświadczenia.
A poza tym rozmowy kwalifikacyjne w, tak naprawdę w każdej firmie opierają się o kilka tych samych e, takich filarów.
Tak, tak.
O.
I jeżeli chcecie taki film, czujecie, że chciałybyście, żebyśmy się podzieliły naszymi doświadczeniami, bo jesteśmy żadnymi ekspertkami. Nie jesteśmy, nie pracowałyśmy nigdy w dziale H R, ale z przyjemnością powiemy Wam.
Opowiemy.
<laughs> Jak się nie znamy, to się wypowiemy. <laughs>
<laughs> Kurczę, ładna ta torebka.
Ładna, co? Ładna, ładna, ładna.
Bardzo mi się podoba, no.
I ona jest na wyprzedaży w ogóle. Ona jest na wyprzedaży chyba dwadzieścia procent.
O!
Także słuchajcie, kochani, będzie podlinkowany ten model, będzie podlinkowany ten model. I uwaga, uwaga, ten model macie w wielu różnych kolorach. Ten model jest dziesiątki kolorów pięknych.
A właśnie ten? O, czyli są jakieś takie bardziej e, crazy kolory?
Są mniejsze, większe, są crazy kolory. Jest miętowa, jest biała, kremowa, są różne brązy, jest wiśniowa, jest też taka, słuchajcie, krokodyl.
O, biała.
Pewnie nieprawdziwy, tylko bardziej skóra tak stylizowana na krokodyla.
No raczej. <laughs>
Piękne, piękne kolory i mnóstwo różnych wielkości też do wyboru. To jest jedna z mniejszych i są, są jeszcze mniejsze. Ja kiedyś chorowałam na taką malusieńką, brązową, ale ona też w tym kolorze jest, z takim plastikowym łańcuchem, też bardzo fajna. Jest jedna sztuka w Noble Place, w Longchamp właściwie butiku, bo to jest sieć Noble Place, na stronie Noble Place podlinkuję Wam. Kochani, no dajcie znać, co myślicie, mi się bardzo podoba.
Też mi się bardzo podoba. I wydaje mi się, że jest bardzo optymalnej wielkości.
Tak, jest taka akuratna.
A, akuratnie.
<laughs> Akuratna.
Akuratnie. Naprawdę fajnie.
Ciekawe, czy wejdzie do niej iPad. Nie sięgnęłabyś iPada, kochana moja?
E, a sięgnę. Tego dużego, tak?
Karolinka nam tego dużego, tak. A zobaczmy, myślę, że nie wejdzie, wiesz?
Myślę, że może się nie zmieścić.
Myślę, że może nie wejść, bo ona jest sztywna, ale uwaga, jak wejdzie, to już...
A widzisz!
No nie, no słuchajcie, wszedł iPad.
Torebka idealna.
Wszedł iPad, no to już w ogóle.
Jak wszedł mój iPad, duży iPad, no nie ten największy, ale nie, no to już w ogóle, to już, ja już jestem zakochana. Ja już.
Czyli dobry zakup.
Bardzo dobry zakup. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać, czy torebka Wam się podoba, czy byście mnie podejrzewały o taką torebkę, czy też tak macie dziewczyny, które macie jakieś luksusowe Hermesy i tak dalej, że yy, sprawi...
Jak nie macie Hermesów, to też się wypowiedzcie.
Te, tak, oczywiście, że tak. Że to jest tak naprawdę robotę robi torebka po prostu.
Tak.
Ekscytację robi torebka i wcale nie musimy w tej pogoni takie same sobie tych next stepów, next leveli i tak dalej.
Ja Wam powiem, że ja sobie kupiłam w listopadzie torebkę, nie, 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 Gino Rossi, czarną torebkę, taką prostokątną, bardzo klasyczną i od początku listopada nie noszę innej torebki.
Korsa, nie? Totalnie szczęśliwa.
Po prostu noszę czarną torebkę, bo do wszystkiego mi pasuje, a kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych na jakimś tam Black Friday czy innym Super Monday.
Mhm. Widzicie? Kiedy poprzednio kupiłaś sobie torebkę y, marki takiej mainstreamowej? Pandemia, słuchajcie.
Bar- bardzo, bardzo dawno, bo wychodziłam z założenia, że nie będę kupowała torebki na przykład w Zarze, bo i tak jej nie będę nosiła, bo będę wybierała te torebki, które mam, czyli tam.
Koronawirus ją zmienił. Mhm. Tak. A teraz jest inaczej.
A teraz po prostu kupiłam tą torebkę na zasadzie takiej, bo tak jak kiedyś rozmawiałyśmy, ja nie jestem fanką czarnych torebek. Ja lubię kolorowe torebki i nie chciałam wydawać jakoś dużo kasy na, na czarną torebkę, więc uznałam, że te dwieście pięćdziesiąt złotych będzie bardzo optymalnie.
Tak. Tak. Bardzo optymalnie.
A ta torebka, słuchajcie, jest tak idealna, tak mi pasuje do wszystkiego, jest na krótkim, szerokim pasku, więc mogę ją i na ramię zaczepić, i nosić w ręku i naprawdę jestem zachwycona.
No dobrze. Widzicie? Zmieniamy się. Boże, jak my się zmieniamy. Boże, nie mogę w to uwierzyć. No dobrze, tym optymistycznym akcentem, e, takie rozsądne dziewczyny, ale no słuchajcie, no umówmy się, to jest torebka premium.
To, to chwilowe. I to jest bardzo ładna torebka, naprawdę ładna torebka.
Za dwa tysiące, no. W prom- Wiesz co, ona kosztowała dwa coś, a na wyprzedaży tysiąc siedemset coś.
Tak? dwa tysiące kosztuje? Mhm. Mhm.
Także tak, no polecam, polecam.
Super.
To jest bardzo piękna, do biura piękna, piękna.
Bardzo ładna.
I tak na co dzień, na interwiu.
Ja jednak o tak zrobię, żeby ten tutaj było widać.
No dobrze, zrób. Dobra, dobra, trzymajcie się, buziaki.
<laughs> Pa!
Pa!